Siemaneczko mordeczki, jestem Faku YouTube. To jest pierwszy odcinek z serii Top Listy, w której będę no po kolei z top listy po prostu brał gry i będziemy sobie w nie grali. Jeden odcinek to jedna gra. Ogólnie mam nadzieję, że seria wam się spodoba. Jeżeli ogólnie będziecie chcieli więcej odcinków serii, zostawcie łapkę w górę. Aha, i możecie też zostawić subika, bo już nie dużo, że po prostu chcę wbić niedługo 200. A jeżeli wy mi w tym pomożecie, to będzie mi bardzo miło. Teraz gramy. Pierwszą grą na top liście była gra Sand Balls, więc w nią teraz gramy. Ogólnie ta seria, dzięki tej serii będziecie mogli
I tried so and got
nie dość, że poznać fajne gry, to jeszcze zobaczyć, o co w nich chodzi. Więc moim zdaniem seria jest naprawdę fajna.
but in the end, it doesn't even matter.
Będę po kolei z top list, a potem jak już będą głupie gry, to po prostu będziemy wchodzili na inne listy, na przykład
It all.
zyskujące popularność albo najbardziej dochodowe.
In the end, it doesn't even matter.
Bo są takie top listy na Spotify.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter.
Dobra.
I had to fall to lose it all.
No okej, perfekcik.
But in the end, it doesn't even matter.
Załóżmy, że ten odcinek będzie trwał...
It's
Czy nie, w sumie zależy, jak mi szło. No, jak na razie widzicie, to easy jest. Mega easy.
so
Jeżeli macie pomysł na jakiś fajny film, znaczy na jakąś fajną serię, albo znacie jakąś fajną grę, to piszcie na telefon, to sobie pogramy na odcinku. Ja poczekam, bo lepiej chyba mieć 3 gwiazdki niż ten.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter.
Już mam 57% traka.
I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter.
Fuck, szkoda. Jeszcze
I tried so and got so far,
nie będzie perfekta. No jest! Jaki fart.
but in the end, it doesn't even matter.
No thanks, lepiej tego nie chcecie chyba <laughs> reklam oglądać.
I had to lose it all.
Następny odcinek może będzie z kamerką. Bo jak pamiętacie, to ogólnie pokazałem twarz.
It doesn't even matter.
Jej. Gdzie to zrobimy tak? Myk. Myk, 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 myk. Wszystko tędy. Dobrze. Uuu, ładnie będzie. O, patrzcie. Co? Przecież tam było więcej. Oszukują. Oszustwo moim zdaniem. Okej, udało się. To chciałem zrobić.
All I know,
Chwilę zrobimy tak.
so unreal.
Niedługo ogólnie może będą vlogi na kanale. Piszcie w komentarzach, czy chcecie vlogi. Ogólnie jak dotrwaliście do tego momentu, to jest bardzo miło. Możecie zostawić lajka. I napisać komentarz. Dotrwałem do 4:30. A słabo mi wyszło. O, jeszcze jeden kej. O, to już ładnie.
I had to fall to lose it all.
Co, będzie pełne?
But in the end, it doesn't even matter.
Nie, jeszcze nie. Get the ball. Dobra. Unlock random.
And got so far.
No, to są ładne, dobra, to pasuje mi.
Doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter.
O. Jak? Nie. Dotknij tego! Dobra. Chociaż tyle. Choć i tak będę miał mega mało. Jest jedna gwiazdka choć. No tam mi dużo zostało. Open.
So.